O co chodzi z Kerfusiem? Fala memów zalewająca internet jest przytłaczająca i dla niektórych pewnie także zaskakująca. Dlaczego nagle to pocieszne stworzonko stanęło w centrum zainteresowania, zdawać by się mogło, całej internetowej społeczności? A przynajmniej mojej bańki internetowej i być może nikt inny tak naprawdę o Kerfusiu nie słyszał. Okaże się po publikacji tego wideo. Zacznijmy zatem od podstaw. Czym właściwie jest kerfuś? Jest to autonomiczny robot poruszający się po sklepach, nie zgadniecie, marki Carrefour. Choć nie po wszystkich. Właściwie to, o ile się nie mylę, znaleźć go można tylko w alejkach warszawskiego oddziału, ale patrząc na popularność, z jaką się wybija, strzelam, że lada moment pojawi się również w innych sklepach. Sam robot nie jest niczym nowym ani specjalnym. Jest to komercyjny produkt od chińskiego producenta o nazwie Pudu Robotics. Bellabot, bo tak nazywa się oryginał, jest już którąś iteracją podobnych robotów od tej firmy i jeżeli chodzi o zasadę działania, to nie różni się szczególnie od popularnych automatycznych odkurzaczy. Jeżeli macie za dużo pieniędzy, to sami możecie się w takie cudo zaopatrzyć. Przeglądając zewnętrzne źródła, można się dowiedzieć, że Bellabot kosztuje 77 tysięcy dolarów. Niestety nie udało mi się tego potwierdzić na stronie producenta, bo gdy klikam kup teraz, wywala błąd 404. Cóż, może serwery są przeciążone albo wykupiono już cały nakład. Bo teraz przechodzimy do clou całej sprawy. Ot jeździ sobie po sklepie wyładowany przekąskami i prawdopodobnie nie zwróciłby większej uwagi tysięcy internautów, gdyby nie dwie rzeczy. Pocieszny koci pyszczek i kobiecy głos, które poskutkowały garścią memów. To jednak nie wystarczyłoby do wywołania takiej fali. Ta zdecydowanie zaczęła się, kiedy w sieci gruchnął news o tym, że ktoś rzekomo wykorzystał uroczego robota w sposób, w jaki żaden szanujący się obywatel nigdy nie powinien. Innymi słowy, Kerfusia zwyczajnie zbałamucił. Dość szybko zdementowano te pogłoski, ale internetu to nie obchodziło. Liczyły się memy. Bartłomiej Sieja z serwisu Komputer Świat argumentuje, że głównym napędem tej siły była internetowa reguła 34, która mówi, że każdy obiekt, który istnieje w prawdziwym świecie, ma swój odpowiednik, <clears throat> powiedzmy, erotyczny. Innymi słowy, każdy mniej lub bardziej popularny bohater, bohaterka czy nawet przedmiot nieożywiony, szczególnie jeżeli zaistniał gdzieś w popkulturze, na 99% został już gdzieś kiedyś sportretowany w niedwuznacznej sytuacji I da się to znaleźć w internecie. Ale nie polecam wyszukiwać takich rzeczy, jeżeli staracie się pielęgnować w sobie wewnętrzne dziecko. To jest jednokierunkowa droga bez powrotu. Tak czy siak, kwestia Kerfusia wyszła już niejako poza te ramy. Obecnie powstające memy właściwie naśmiewają się, moim zdaniem, już właśnie z rzeczonej reguły 34 i stanowią pewną formę szydery z ludzi, którzy wszystko starają się seksualizować. A poza tym mem jest już tak szeroko podawany i przerabiany, że social ninja wszystkich korporacji już próbują się podpinać pod ten hype, co oznacza, że mniej więcej za 2-3 dni ten mem zdechnie i nikt nie będzie w stanie na niego patrzeć. Także dziękuję wszystkim za uwagę, cieszę się, że mogłem wyjaśnić tę sytuację i że tak powiem...
Do widzenia Państwu.
Pamiętajcie o Ghostery, 3 miesiące pakietu premium za darmo, link w opisie.